Cześć, dzisiaj zdjęcia będą o świcie. Przyjechałam nad Wkrę. Tutaj jest taki stary młyn, rozpadający się już. Robiłam kiedyś już tutaj zdjęcia, też o świcie, ale wtedy to było lato chyba, czy wczesna jesień i wszystko dookoła było zielone. Teraz chciałam zobaczyć, jak to będzie, kiedy nie ma tej całej zieleniny, kiedy ten budynek będzie bardzo wyeksponowany. No i liczyłam trochę na to, że może będzie jakiś szron, dlatego że w zapowiedziach miała być ujemna temperatura. Niestety szronu żadnego nie ma, mgły też nie ma, jest bardzo zimno, ale myślę, że temperatura jest jednak dodatnia. Na dodatek, również pomimo zapowiedzi, niebo było przez długi czas zasnute chmurami. W tej chwili jest godzina koło szóstej i zaczyna się pomału przejaśniać. Ale ten taki najwcześniejszy świt niestety był cały przysłonięty chmurami. Dlatego mimo, że przyjechałam tutaj już o piątej, to przez godzinę czekałam, aż pojawi się trochę lepszego światła na niebie. W tej chwili niebo wygląda fantastycznie, właśnie w tym miejscu, gdzie wschodzi słońce. Ale niestety na pierwszym planie nie ma żadnego motywu, który nadawałby się do fotografowania. A młyn jest zupełnie po innej stronie. Nie da się tego w żaden sposób ze sobą połączyć. Tutaj na pierwszym planie jest taka wysepka, są drzewa. Może by to mogło dobrze razem wyglądać, gdyby trochę światła padało na tą wysepkę. Ale na razie wszystko tutaj jest w cieniu. Na dodatek spotkało mnie jeszcze jedno nieszczęście, a właściwie nie nieszczęście, ale niedogodność. Mianowicie taka, że zapomniałam, uwaga, statywu. Tak, zapomniałam dzisiaj statywu. Jechałam dzisiaj nie swoim samochodem, a ja zawsze trzymam statyw w samochodzie, nie noszę go ze sobą. U siebie mam drugi statyw, jeżeli potrzebuję coś nagrać przy komputerze. No i przyjechałam bez statywu. Także wszystkie nagrania dzisiaj będą z ręki. Na szczęście zdjęcia też mogę robić już z ręki, ponieważ jest na tyle jasno i na tyle y, krótki czas mogę ustawić, mogę troszeczkę podwyższyć I S O, że to nie jest problemem, więc na pewno dam sobie z tym radę. Wolałabym tylko, żeby słońce już się pojawiło albo te chmury jednak odpłynęły gdzieś dalej.
To miejsce to jest miejsce jednego kadru, a właściwie dwóch, bo jedne to jest właśnie ten wschód słońca, to miejsce, gdzie wschodzi słońce, a drugie to jest młyn. Młyn na razie nie jest w ogóle rozświetlony, w ogóle światło tam nie dociera. To znaczy dociera, ale ponieważ, no wiecie, są chmury, to wszystko jest takie mocno rozproszone, to nie ma e, za bardzo efektu. Jakby to było bezpośrednio padające światło, no wiadomo, byłoby super. Wiedziałam, że to jest miejsce jednego kadru, czy tam dwóch kadrów, ale liczyłam na ten wschód słońca. W tej chwili wieje wiatr i cały czas zmieniają się chmury na niebie. To jest korzystne, no bo coś się dzieje, jest jakaś odmiana. Nie zmienia to jednak w niczym faktu, że mam na pierwszym planie nic. Mogę sfotografować odbicie w wodzie, mogę sfotografować chmury, natomiast nic, co jest na pierwszym planie, poza takimi sylwetkowymi e, dodatkami do tego krajobrazu, nie będzie mi tego kadru budowało. Oczywiście będę czekała na to, aż słońce wyjdzie za chmur, ale widzieliście przed chwilą, jakie były chmury, że większość nieba była odsłonięta, a w tej chwili napływają znowu chmury i znowu po tamtej stronie i znowu duża część nieba jest zasłonięta, co ładnie wygląda, jeśli chodzi o samo niebo, ale ponownie do fotografowania mam po prostu niebo. Przeszłam wzdłuż rzeki kawałek dalej. Tutaj mam płot jakiejś posesji albo jakiegoś domku letniskowego, nie mam pojęcia. Więc niestety tutaj moje przejście już się kończy. Ale co gorsza, słońce zaszło totalnie za chmury. Tam na dole są gęste chmury. Według prognoz pogody, przed chwilą sprawdzałam, o siódmej ma się bardzo tutaj przejaśnić. Czy jednak tak się stanie? Nie wiem. Do tej pory, na dzisiaj, te prognozy się zupełnie nie sprawdzały. Więc co będzie za, no, nie, no pół godziny powiedzmy, Nie wiem. Na razie wygląda na to, że niebo tam po wschodniej stronie jest całkowicie zaciągnięte. Tutaj, tam gdzie mogłyby się te chmury pojawić, nie ma nic, jest błękitnie. No i dlatego, żeby wykorzystać czas oczekiwania na to, aż pojawi się jakieś fajne światło, porobiłam trochę zdjęć kwiatkom. Tutaj sobie rosną, o tutaj, rosną sobie kwiatki. Wiem, że wyglądają niepozornie na tej gałązce. Wiem, że wygląda to tak, wiecie, no na tle szarego tła, szara e, gałązka, jakieś tam tylko kilka kwiatków. Ale w momencie, kiedy robi się fotografię zbliżeniową, a to zawsze w takich sytuacjach jak ta dzisiejsza moja, kiedy no wszystko się jakoś tak nie układa, to zawsze to jest jakiś ratunek, bo detal nawet w bardzo trudnych, niesprzyjających warunkach wychodzi dobrze. Dlatego spróbowałam zrobić kilka zdjęć na tle tutaj tych innych krzaków, oczywiście na dosyć niskiej przysłonie, żeby to całe tło mi się rozmyło, żeby nie było widać poszczególnych gałązek, tylko właśnie takie rozmyte coś w tle, ale też być może uda mi się wykorzystać trochę tego kolorowego nieba, bo co prawda słońce nie świeci, nie daje światła, ale jednak jakiś kolor w tle jest, więc liczę na to, że jeżeli rozmyję to tło, nie będzie widać, że tu są krzaki na pierwszym planie, tylko będzie gdzieś tam ten szary przemieszany z kolorem nieba. I to może spowodować, że te kwiatki ładnie wyjdą. Problem z robieniem zdjęć w miejscu tak zwanego jednego kadru jest taki, że czasem trzeba się mocno nagimnastykować, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie. Ja dzisiaj mam dodatkową trudność, ponieważ no, mam brak światła. Teraz troszeczkę zaczyna za chmur słońce wychodzić. Może za dosłownie chwileczkę sytuacja się poprawi, ale nadal ten młyn nie będzie tak pięknie rozświetlony jak wtedy, kiedy mógłby być rozświetlony z rana, bo słońce już przeszło za daleko, już jest po tamtej stronie. Ono rozświetli najwyżej jeden jego bok. Dlatego trzeba jakoś radzić sobie i e, jest kilka sposobów na to, co zrobić, żeby w miejscach tak zwanego jednego kadru zrobić fajne zdjęcia.
Jedna z nich to szukanie detalu, czyli robimy jed-, zdjęcie obiektu, a potem wyszukujemy na nim różnego rodzaju ciekawe miejsca, które mogą ułożyć się w serię zdjęć. I wtedy te zdjęcia, kiedy są ze sobą zestawione jedno obok drugiego, mogą ładnie opowiedzieć historię tego miejsca. Każde z tych zdjęć, które pojedynczo byłoby eksponowane, mogłoby nie robić takiego dobrego wrażenia. Natomiast zestawione razem mogą spowodować, że ułoży się z tego fajna opowieść. Drugim sposobem jest oczywiście czekanie na światło i robienie danego obiektu, no bo ja akurat mam młyn, ale oczywiście to nie musi być młyn, to mogą być równie dobrze jakieś drzewa, y, czy jakaś kilka drzew ze sobą, czy jakikolwiek inny krajobraz. Światło potrafi krajobraz diametralnie zmienić. Y, różne elementy stają się ważne, różne elementy wychodzą na pierwszy plan. Kolejnym sposobem to jest uchwycenie czegoś na pierwszym planie, czyli spowodowanie, żeby ten główny obiekt, który oczywiście raz, czy trzy, czy pięć, e, sfotografujemy, ale żeby ten główny obiekt był, przestał być tym głównym motywem zdjęcia, żeby s-, stworzyć coś takiego, żeby on przeszedł nam na dalszy plan. Oczywiście, jeżeli on jest bardzo ładny, bardzo charakterystyczny, to oczywiście, że on nadal będzie na tym zdjęciu najważniejszy. Ale przez to, że na pierwszym planie pojawią się inne elementy, to mogą być nawet zwykłe trawy. Jeżeli one są jakoś ładnie ułożone, to przez to mamy inne zupełnie zdjęcie. Wyszło w końcu słońce. Co prawda nie rozświetla całego młyna, wiecie, tak po całości, ale jednak bok jest rozświetlony. Na froncie też pojawiają się miejsca, gdzie pojawia się światło. Bryła tego młyna zaczyna zupełnie inaczej wyglądać. On się zaczyna robić trójwymiarowy, przestrzenny, ale oprócz tego też pojawia się kolor, pojawiają się refleksy na tym młynie. To jest zupełnie inny w tej chwili obraz. I to jest, e, chciałam nawiązać teraz do tego, co mówiłam przed chwilą, to jest właśnie to, co się dzieje, kiedy zmienia się światło. Ten sam obiekt w różnym oświetleniu może wyglądać zupełnie inaczej, a zdjęcie może mieć zupełnie inny nastrój, klimat, charakter. Wszystko może być tam wówczas inaczej. Przeszłam na drugą stronę tego młyna. Co prawda nie da się tutaj przejść swobodnie wzdłuż brzegu, ale jest, są takie pozostałości po moście. Tutaj zresztą te pale, które są w wodzie, to też są pozostałości po moście. Przynajmniej tak podejrzewam, że, że tutaj kiedyś most był, bo po jednej stronie betonowe coś, po drugiej stronie betonowe coś, pomiędzy tym drewniane pale, no to co innego to mogło być jak nie most. Więc y, musiałam przejść kawałek dookoła, zejść z tego betonowego czegoś i tutaj dotarłam znowu na brzeg y, od drugiego boku tego młyna. Mam zamiar zrobić kilka zdjęć, bo wiem, że z tej perspektywy te zdjęcia dobrze wychodzą. Słońce niestety jest już wysoko, bo już jest godzina, już wam mówię, która, dwadzieścia po siódmej, więc ono już jest wysoko. Na dodatek ono nie dociera do frontu budynku. Oświetla dach, ale na froncie budynku tylko gdzieniegdzie tak się prześlizguje. Natomiast ono już jest za daleko. Liczyłam na to słońce całkowicie o wschodzie, bo ono było w takim ułożeniu, że ładnie powinno teoretycznie przynajmniej rozświetlić ten front. Wykorzystam zatem inne rzeczy, które tutaj są. Wykorzystam to, że światło pada na rzekę, że pada na te mm, pale i spróbuję zakomponować zdjęcie z tego miejsca, ale też przejdę kawałek dalej i jeszcze kawałek i zobaczę, być może wkomponuję ten młyn w jakiś, jakąś taką szerszą kompozycję. Po tej stronie rzeki już będę kończyła zdjęcia na dzisiaj. Zobaczę zaraz, jaki jest dojazd na tą drugą stronę. Jeżeli jest jakiś w miarę ok, to spróbuję przejechać gdzieś przez most, zawrócić tutaj i może z jakiejś jeszcze innej perspektywy zrobić trochę zdjęć. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo nigdy tam nie byłam, nie wiem, jak się układa światło, więc zobaczymy. Zaraz się okaże, czy ten dojazd tam jest jakiś bardzo skomplikowany. Przejechałam na drugą stronę rzeki, ale niestety nie ma tutaj fajnych y, motywów. Jest bardzo dużo krzaków, słońce jest bardzo wysoko i jest ostre, nie ma w tej chwili żadnych chmur, które by go przesłaniały. Na niebie są chmurki, takie pojedyncze baranki, ale samo słońce jest całkowicie odkryte. Z kolei młyn stoi zupełnie w cieniu, nie ma na nim ani kropli światła. Natomiast w rzece słońce odbija się bardzo mocno, więc są duże, bardzo duże kontrasty. No i przy, ty, przy tym wszystkim, co dzieje się tutaj dookoła, Zrobiłam kilka zdjęć. Jeżeli one wyjdą, to wrzucę je na koniec filmu. Jeżeli będą tam zdjęcia, znaczy się wyszło. Nie będzie, nie było co pokazywać. A ja już zbieram się, jadę do domu na śniadanie. Was zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania tego kanału, do postawienia mi czasem kawy i do zobaczenia w następnym filmie.